O nie! Most pożera ciężarówkę! Nom, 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 nom. O nie! Most wydala ciężarówkę! Bugi, glitche. Obserwowałem ich zwyczaje godowe, łowiłem i polowałem na nie, oswajałem i zabijałem. Dlatego nazywają mnie GlitchMistrz.
All right, yo. Good job. I owe you one.
Wisisz, a nie stoisz, bo nie masz nóg. Hej, czy to nie łoś? Co robisz, łosiu? Co? Co tu się stało? Czy tu nie stał samochód? O, tam jest. Rany boskie, łosiu! Czemu wszyscy się zatrzymali? Haha, sztuczna inteligencja zasnęła. Mogę się teraz u was bezkarnie rozbijać. Ha! Zaraz, panowie policjanci, dlaczego mnie nie widzicie? Zabiłem was? O nie. A, serwery zdechły, okej.
Like you're mine.
You sound as excited as you should be.
Co? Jak to? Zaczepiłem się? Puszczaj furgonetko. Puszczaj, mówię. Jestem uwięziony. Teraz widać radar, a teraz nie. O, znowu jest. Co robisz, łosiu? Przestań! Łosiu, zaniechaj tego dzieła zniszczenia! Czy można powiedzieć, że on się łosi o samochody? <laughs> Dum, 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 dum. To było rozczarowujące. A może teraz się uda wyminąć? Nie. Nie.